Czwartek, 9 października i czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Autorem tej talii jest Konrad Hojan. Co nam dzisiaj przyniesie Droga Duszy? Dokąd nas zaprowadzi? Co jest dla nas istotne? Istotne dla nas jest karta niemocy. Bywa taki czas, że dopada nas niemoc. Łapie nas za gardło, wiąże nam ręce, wiąże nam nogi i siedzimy w kącie i płaczemy. Czasami jesteśmy zwinięte w naleśnika, ale ja nie powiem Ci, że masz z tego zrezygnować, bo ja też czasami nie mam siły. Ale teraz jest taki czas, że ta niemoc może być, że może do Ciebie przyjść i powiedzieć dzień dobry. Przyjmij ją, otul ją swoimi ramionami i powiedz dobrze, dajmy sobie godzinę, dwie, dzień, a potem już pójdziesz. I pozwól niemocy odejść. Nie taplaj się w tej niemocy, pozwól jej odejść. Bo wiesz, powiem Ci w tajemnicy, ale tak między nami, tylko Ty i ja. To Ty decydujesz, jak długo ta niemoc ma Cię w mocy. Życzę Ci, żeby ona zaczęła Ciebie słuchać. Z miłością. Katarzyna Hojan.